Nysę rodzin opartych na małżeństwie, a w związku z tym w zasadzie wykluczanie na przykład rodzin, w których samotny rodzic wychowuje dziecko, no jest naprawdę na czarno na białym sprzeczne z, z konstytucją i na szczęście zauważyły to też sądy w tych sprawach.
No tak.
Warto też dodać, że rodzina nie jest w konstytucji zdefiniowana, rodzina nie jest też zdefiniowana w kodeksie rodzinnym i opiekuńczym. Tak naprawdę w polskim systemie prawnym definicja rodziny pojawia się w dwóch ustawach. Jest to ustawa o świadczeniach na, na rzecz rodzin i ustawa o pomocy społecznej, czyli obie w zasadzie dotyczące takiej właśnie sfery pomocy społecznej. I te ustawy obie wskazują na to, że rodzina to jest tak naprawdę każdy związek osób oparty na więzach emocjonalnych, na więzach faktycznych. Definiując członka rodziny, ustawy definiują też opiekuna faktycznego dziecka. Więc tak naprawdę podkreślają to, że, że to właśnie te rzeczywiste więzi, a nie więzi wynikające z małżeństwa zawartego przez rodziców, tworzą w Polsce rodzinę.